Dobra, uwaga! Michał będzie skakał. Kurde, jest wysoko.
Ała, kurde, rzeczywiście! Kurde! Ała, jak mi wszystko boli.
Zjedz Snickersa by zostać. Ej, mi się tu bardzo podoba w tej grocie, a ty?
No. Tak trochę klimatycznie jest nawet.
Ja...
Ej, bo ja mam siodło, mo mo możemy osiedlić tego ten, osiołka.
Ja bym, ja bym... Ej, no, dobra. Ale ja i tak bym w tej dolinie zrobił dom, niż w tym. Ale tu też jest ładnie w sumie.
Ej, no bo on mnie bije, ty.
Tu robimy?
Masz jakieś jabłka, Krzysiu? A mi buro, mi buro.
Ej, tu niedaleko nas jest Prosna.
Mi buro, mi buro. O, fajnie.
Co się stało, Piotrek, swoim głosem?
Teraz siądź, Michał, siądź, Michał.
Świnie!
Siądź, Michał, Michał, siądź teraz.
Mówisz?
Tak.
Dobra, z zaskoczenia go wezmę.
Ta, ta, ta góra też jest płytka.
Ej, Podlasie jest jeszcze obok nas.
Ej, Michał, ta góra też jest bardzo płytka.
O! No i fajnie.
Ej.
Co?
Jeszcze Podlasie jest koło nas. No wiecie, bagna i te sprawy.
No, no rzeczywiście. Ej, tu jest idealne miejsce, no. Budowanie domu. Dobra, budujemy domek?
Ja jestem kurde niczym Shrek, co nie?
Co, budujemy domek?
Dobra, to może wy się zajmijcie budowaniem domku, ponieważ mi to nie najlepiej idzie.
Ej, jak się robi osełko? Piłę do kamienia dokładniej. A, takie buty, dobra. Blast furnace.
Ej, a macie slime blocka? Bo tam chyba slime jakiś był w tej jaskini. W sensie nie slime blocka, tylko slime kulkę.
Nie.
Ja nie mam.
No nie.
Chyba. Nie, nie mam.
To byśmy lasso zrobili dla mojego osiołka. No to dobra. Krzysiu, masz drewno?
No.
Mhm.
To weź mu zrób jakieś płotki tam czy coś.
Płotki.
Dobra, będziemy żreć cukier jak coś.
A czemu mój...
Chodź tu, tu niżej, tu na tej trawce.
A, idealne miejsce dla mojego osiołka.
Tak. Mi zabrakło. Mi buro, mi buro, ta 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 cabeza.
Coś tu spadło chyba.
Nie no co ty, dobra. Chwila, jeszcze mam dobry pomysł.
No nie. <laughs>
Dobra, panowie, będziemy się bawić w weganów.
Yy...
No, Jezus Maria.
Do... Dobra, Michał, ja za chwilę tam idę.
O, już. Dobra.
Zbudowałem.
Więc ja może się zajmę polowaniem na coś. Co myślicie?
Dobra, ja tam do was wracam. Coś upolowałem, mam sześć mięsa i cztery ryby.
Ach, przepiękna stodolina. Ogólnie to chyba nie pytałem się jeszcze pana Henia X X L. Yy, co myślisz o tym, jakie to jest miasto?
No wiesz, no, na pewno fajne.
Mm.
No, według Krzysia jest to Poznań. Ale może być to też Kraków, co nie?
A. No, góry, no to... No nie, patrząc na niebo, mija jest czarno, więc nie Kraków. Więc bym powiedział, że może Olsztyn, bo Olsztyn jest w górę.
Ej, ja bym tu zrobił takie wielkie schody na samą górę. W środku pomieszczenia.
No ale wiesz ten, panie Heniu. Słyszałem, że na końcu tej gry trzeba walczyć ze smogiem, no to myślę, że może być Kraków.
No, no. Tak może być.
Ale nie wiem, to może są jakieś mity.
Ja później załatam te dziury. O.
O, znalazłem ocean chyba. Tak, to ocean. Oj, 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 robi się coraz ciemniej. Dobra, najwyżej prześpię się na polowaniu.
No, cześć. Cześć, spanko.
O, owca się powiesiła. Dobra, panowie, jak coś, to powiedzcie mi, kiedy będziecie spać. To ja też się położę.
Ja już mogę nawet.
No, ja też mogę.
Dobra, to ja się zakopuję pod ziemią, oczywiście. Jak to się kiedyś robiło.
Creeper! Nic ci nie jest, Jasiu?
No wiesz, no tak średnio bym powiedział.
Dobra, to ja już śpię.
Ja też śpię.
Czekamy na ciebie, Michale.
A czekaj.
Ty, wstałem, lol. Dobra. Podejście drugie spania.
Kurde, ale skomplikowane. Dobra, będę spał pod gołym niebem, co się stanie.
O.
O! Ale wygodne było ta nora.
A nie, nie, nie niszcz łóżka. Ja byłem głupi i zniszczyłem.
Ja musiałem swoje zniszczyć.
No to tak. Ja odruchowo zniszczyłem.
A ja odruchowo mnie zniszczyłem.
On tak na...
Jak dobrze, że mamy to walkie-talkie, możemy się komunikować przez dystans.
Dokładnie. Walkie-talkie bardzo pomaga.
O, nie wiedziałem, że mamy takie coś w Polsce.
Że co?
A, las brzozowy. Nie wiedziałem, że taki jest.
A widzisz.
Myślałem, że się tylko...
Dużo jeszcze o tym kraju jeszcze nie wiesz.
Myślałem, że brzoza to tylko taki okaz, który się pojawia raz na jakiś czas. A tutaj proszę bardzo, jakiś las normalnie.
U mnie przed domem rośnie las brzozowy.
Przed naszym domem, nie znasz się.
No.
To podchodzi pod chwalenie się statystykami.
Dokładnie. Ale Krzyż już taki jest, wiesz o co chodzi, co nie? Sam sobie kupię diamenty, co nie? Zamiast to zrobić na wizji, no to... To już się nie kameruje. O, zanieczyszczona
Paweł nie
Chyba nie.
woda.
będzie skakał.
No to może być rzeczywiście Kraków.
No, ciekawa, ciekawa ta, ciekawa ta.
Ja tu schodki zrobię ze stone'a.
Znalazłem kolejne góry, panowie. Może jeżeli wejdę, wejdę na nie, to spotkam jakąś zgraję.
Zero.
Lub tak zwaną osadę. Czy tam inne nazwy na...
Ej, daj kobla, Jasiu.
Mm, nie mam.
O! Stado! Tak, tego słowa mi brakowało.
O, stado.
Teraz mogę wykopać, ale pozwolę sobie zrobić ki- kifol.
Stado.
Dobra.
O, panowie, znalazłem, znalazłem lamę.
Cokolwiek co zrobię.
Nie wiem, czym ją się oswaja, ale znalazłem.
Lamy się... Nie oswaja lamy się. Nie da się oswoić lamy.
Lama się tak nie da.
A da się karmić czymś?
Nie.
No to bez sensu. Jakie mam wziąć ze sobą?
Liną.
A, panie. To kosztowne jest. No, nieźle. O, widzę jakieś bagno. Może się w nie zagłębię. Możliwe, że za chwilę będę do was wracał, panowie.
To fajno.
Tak.
Poda Podoba się, Jasiu?
Czekaj. To rzucę ci trochę tutaj, bo, bo tak.
O.
No, no chyba, chyba może być.
To nie byle jakie bagno, panowie. To błotnista laguna.
Takie slaby porobię, patrz, Jasiu. Tak mniej więcej wokoło.
Słyszałem, że gdzieś na błotnistej lagunie jest wiedźma.
Okej.
Ej, Jasiu, masz żarełko? O, pork chopy sobie wezmę.
Okay. No właśnie, piec.
A Michał, zrobię coś dla twojego osiołka.
Dobra.
O nie, menele tu są jakieś.
Co?
Zauważyli, że tutaj przyszliśmy, to... To od razu musieli
Jak, on, jak oni wyglądają?
Gdzie te menele?
przyjść za nami.
O! Ten ogórek?
Chodź, chodź tutaj za mną, no. No chodź, no. Sklepiemy ich. O nie!
Ej, dobra, jest sfokusowany na ciebie. Dobra, pięknie.
Dobra, chodź, chodź Krzysiu, pokażę ci jakie menele, bo to nie on.
O, dobra, udało się.
Jak oni wyglądają? To może być jeden z ich gangu.
Chwila, bo yy, mam zawiechę mózgu. O, dobra.
Ja też. Przez chwilę myślałem, że jestem gdzie indziej, ale jednak byłem tam, gdzie byłem przedtem.
To jest tak zwana skleroza.
Nie. Mi się wydaje, że to
Alzheimer.
Dobra, zobacz.
Fotomor... Foto, fot, Fatomorgana.
Tam jest, o, tam taki duży.
O, ej, żule przyszły!
No właśnie.
Oczywiście. Dobra, Jasiu, klepiemy ich. Najgorszy to jest ten z tego. Z toporem, uważaj, bo on niszczy tarczę. Nie może jej przez jakiś czas używać. O kurde, on przebija przez tarczę.
Co? Jakaś scena walki.
O.
Michał tymczasem
Ja cebulę.
Dobra, sklepaliśmy frajerów.
odwiedza sobie wioskę bagienną. To jest o wiele bardziej emocjonujące.
Ona, Jasiu.